Witam Was w piątek piętnastego lipca o godzinie piątej sześć. Musiałam wstać dzisiaj wcześniej, ponieważ jedziemy zaraz na Węgry do miasta Miszkolc na baseny termalne w jaskiniach. Z tego, co widziałam na internecie, to bardzo fajnie to wygląda. Pierwszy raz tam jedziemy, także mam nadzieję, że będzie super. No i co? Chciałam jeszcze Wam przed wyjazdem powiedzieć, że dzisiaj, dokładnie dzisiaj, mija rok, dwanaście miesięcy od tego, jak dodałam pierwszy film na kanał na YouTubie. Bardzo szybko to minęło i chciałam Wam za to podziękować, że ze mną jesteście i żebyście byli ze mną przez kolejny rok. Naprawdę dziękuję Wam wszystkim za te wszystkie miłe komentarze, yy, łapki w górę, subskrypcje, zarówno tym widzom, którzy są ze mną od początku, yy, jak i tym, którzy dopiero yy, mnie poznają. Także bardzo, bardzo dziękuję. Cieszę się, że tyle wytrwałam i obym wytrwała kolejne lata. I tak jak mówię, jedziemy do tej miejscowości. Ja nie będę nic nagrywała, gdy będziemy w tych basenach. Bardzo bym chciała Wam pokazać, jak one wyglądają od środka, ale jest tam duża wilgotność, a ja nie mam wodoodpornego aparatu, także nie będę ryzykować, bo jest to mój jedyny sprzęt do nagrywania. Jak będziemy chodzić po okolicy, po mieście, to na pewno Wam coś nagram. Pakuję się do mojego ulubionego plecaka, biorę ze sobą oczywiście ręcznik, kombinezon, bo teraz mam spodnie, a jak się ociepli, to się przebiorę i mam dwie opcje, albo właśnie w kombinezon, albo spodenki z wysokim stanem i koszulka. I jeszcze oczywiście biorę ze sobą strój kąpielowy, mój ulubiony, z napisem Aloha, jest on bodajże z kropu. No i wiadomo, słuchawki do słuchania muzyki, jakaś tam szminka jedna. No i to by było na tyle. Jeszcze wezmę sobie jeansówę na wierzch. No i idę na śniadanie i widzimy się potem.
Hunting eyes. It's nice to be on this side of things. When you die, I'm gonna be the face you see. Fear of the mirror, voices draw nearer and taunt you all. Possible to miss, point to resist, they're here to take you to your second life.
Ja odzywam się do Was w sobotę, bo wczoraj jak wróciliśmy, to byłam zmęczona. Wyjazd bardzo nam się udał, było super, także polecam ten ośrodek Bajlang Fürdő w Miszkolc. Baseny były bardzo fajne zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Na szczęście udało mi się trochę nagrać, jak one wyglądają, także mogliście je zobaczyć wcześniej. No i co? Potem na chwilę chodziliśmy po Miszkolc, coś zjedliśmy i w sumie był to taki jednodniowy wypad, ale warto pojechać.
I to by było na tyle w tym vlogu. Jeżeli Wam się spodobał, to dawajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na grupę na Facebooku, do której możecie dołączać. Zapraszam serdecznie, bo tutaj w porównaniu do grupy jest Was ym, dużo, a tam właśnie na grupie jest Was mało, także wpadajcie. Zapraszam również na Snapchata, bloga, wszystkie social media, które macie w opisie, Instagrama, no i widzimy się w kolejnym vlogu.